Agnieszka Woźniak-Starak, 41 l. Próbuje na nowo poukładać swoje życie po tragedii, jaka ją spotkała. Okazuje się, że wciąż stara się zachować jak najwięcej wspomnień dotyczących Piotra WoźniakaStaraka 39 l. Teraz przyszedł czas na kolejną decyzję, która wszystkich wzruszyła. Wygląda na to, że na razie Agnieszka Woźniak-Starak na dobre wycofała się ze świata show biznesu. Przeżywanie żałoby na oczach całej Polski na pewno było dla dziennikarki ciężkim przeżyciem. Obecnie Agnieszka stara się normalnie funkcjonować i na nowo układać życie. Właśnie wyszły na jaw wzruszające fakty. Okazuje się, że prezenterka zatrudniła ochroniarza, który do tej pory dbał o bezpieczeństwo zmarłego Piotra WoźniakaStaraka. Gwiazda wie, że dzięki ochroniarzowi Piotra może czuć się bezpiecznie i komfortowo. Dziennikarka TVN jest świadoma tego, że jeśli jej ukochany darzył ochroniarza zaufaniem przez kilka lat, to jest to osoba wyjątkowa. Ostatnio byli widziani w centrum Warszawy. Ochroniarz przyjechał razem z Agnieszką i czekał na nią, aż załatwi wszystkie swoje sprawy. Agnieszka jest mu wdzięczna, gdyż nie tylko dba o jej bezpieczeństwo, ale kiedy trzeba, jest też jej kierowcą. Na pewno obecność ochroniarza sprawia, że Agnieszce Woźniak-Starak raźniej jest pokazywać się na ulicach Warszawy.